Kosmiczne wibracje. Twój przewodnik po gwiazdach. Wodnik. Słuchaj subtelnych wskazówek bliskich.
Thoughts of you.
Ryby. Drobne gesty przypominają wspólną misję. Baran. Odwaga zostaje uznaniem.
I wanna run away to you.
Byk. Zamknij rozliczenia, poczuj kontrolę.
Run away to you.
Bliźnięta. Rozmowa z mentorem inspiruje.
I wonder.
Rak. Czas wybaczania i przysłużenia się rodzinie. Lew. Piątek przynosi uznanie. Panna. Teoria zyskuje zastosowanie. Waga. Rozmowa z partnerem przyniesie harmonię.
All the time.
Skorpion.
When will I see you?
Wsłuchaj się w głos mentorów. Strzelec. Spotkasz inspirujących ludzi. Koziorożec. Kontroluj samopoczucie, czuj stabilność. Kliknij subskrybuj. Razem wsłuchamy się w szept planet.